Mamy kociołek Panoramixa.
No trzymaj.
A to jest do rozpałki też, będzie trzeba
Inaczej nie rozpalisz.
od krzemienia rozpalić. Ja pierwszy raz w życiu krzemień w ręce miałem taki do rozpalania ognia, także mówię, że za moich czasów już były zapalniczki.
Ale to po co ja to trzymam?
Potrzeba, Madzia, no. Jak Podtrzymać, po prostu podtrzymać, bo ja to zbieram na razie.
No bo nie wiem, co mam z tym zrobić.
To potrzebne dla rozpałki, inaczej nie rozpalisz od iskry.
Aha, okej, no to... A, no to mi mów, no to powiedz, bo ja nie wiedziałam, po co trzymam.
Magda, wiadomo, ona nie jest z tych klimatów, ona pewnie nawet nie wie, jak ognisko wygląda do końca. Także trzeba ją wdrożyć bardziej w te wszystkie sytuacje i jej pokazać, jak co z czym.
Rozpalę ten ogień, choćbym nawet miał tutaj się wykrwawić.
Dawaj, dawaj. Dobrze, dobrze, dobrze. Tak Trzymaj, trzymaj.
Jezu, mam to prawie, mam to prawie. A! Jezus, mam to prawie.
Dobra. Nie,
Pano. I nie mam tego.
bo się podjarałeś za bardzo, już roztrzepałeś. Dobrze było.
O, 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 o.
Wow.
Dobra, dobra, dobra.
Podkładajcie teraz małe.
Masz koło siebie pod nogami.
No podkładajcie czegoś. No.
Wrzucaj, wrzucaj, Łukasz, chodź.
A to drewienka też, czy nie?
Nie wiem, gdzie jest Łukasz.
To niech się zahajtuje, niech się chociaż rozpali trochę. Dmuchaj, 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 dmuchaj.
Będą ziemnioki.
Kurczę.
Coś suchego potrzebujemy, więcej tamtego co było.
Trzeba było przygotować, a nie stać Madzia i Łukasz.
No ale nie wiedziałam, co mam robić.
A gdzie Łukasz, gdzie chodzisz, jak teraz rozpalamy to?
Skąd miałam wiedzieć? Przecież w życiu nie rozpalałam ogniska.
No właśnie ten moment troszkę przegapiło, kiedy trzeba było porzucić drewna.
A ty nie możesz tak się wkurzać, bo skąd ja mam wiedzieć, czy ja w życiu ognisko rozpalałam? Nie.
No może troszkę się zdenerwowałem.
Spokojnie, ważne, żeby bez nerwów, bez emocji.
No właśnie, bez nerwów. Olek się zdenerwował o rozpalanie ognia, że nie podawałam mu kawałków drewna. Ale skąd mam wiedzieć, co mam podawać, które kawałki, skoro nigdy nie odpalałam ogniska. Więc jakby powiedział to tak spokojnie, wyjaśnił co i jak, to nie byłoby problemu. Nie wiem, po co tak się denerwować.
Dobra, trzymaj, trzymaj, nie dmuchaj, nie dmuchaj.
O, jest piękny płomień.
Poczekaj, niech się rozpali, niech się rozpali.
Jest piękny płomień, jest piękny płomień, niech to przejdzie.
Dorzucaj siana, dorzucaj siana, dorzucaj siana.
Niech to przejdzie pięknie.
Dorzucaj, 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 dorzucaj.
Dorzucaj.
Drewienka można już?
I teraz drewienka, drewienka.
Dorzucaj i drewno, dawaj drewno, dawaj drewno, dawaj drewno. Rzucaj.
Drewienka i można dodawać coraz większe.
No ale nie, poczekaj,
Ale
Nie, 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 nie,
nie, nie, nie.
nie, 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 nie tak dużo.
nie, nie. Nie zasypujcie tego.
Nie takie wielkie.
Jezus.
Przepraszam, Madziu.
No spoko, okej. Dobra, dobra, no nie musisz tak się denerwować po prostu.
No.
Wystarczy coś wyjaśnić, powiedzieć o tak i tak, a ty się tylko... Później już stwierdził, że to była jego wina i przeprosił, bo to było głupie. Po co się denerwować o takie mało istotne rzeczy? Bo jak ktoś nie wie, jak coś zrobić, to wystarczy mu wyjaśnić.
No dobra, już wiesz?
I teraz już bym wiedziała, że od najmniejszych do największych się robi.
Że mój... No.
A jakbym sama to rozpalała, to bym od największych zaczęła. Skąd bym miała wiedzieć?
Serio zaczynałabyś od najmniejszych, czy nie tak?
No nie, po prostu bym nie wiedziała, czemu muszą być te najmniejsze. Nie zapalałam nigdy ogniska, raczej tylko grilla jak coś. I to też nie sama, tylko z wami.
Jak wy macie na imię? Macie jakieś swoje takie plemienne imiona? No ty Zosia szukała.
Ja jestem Zosia. Zosia szukała.
Zosia szukała Radziwiłłówna.
Zosia szukała Radziwiłłowna.
<laughs> A Izabela kim jest?
Ja właśnie jeszcze nie wiem.
Ja jestem Marysia nie
Nie miałam...
A wiesz, Marysia zbyt proste, a ty możesz być Ksena.
starosta, tylko Marysia zbyt prosta.
Mogę być. O, to jestem od ogniska.
Łukaniu, jakie twoje imię było?
Jak będziecie rozrabiać, to żadnej z was nie weźmie.
Szumiący las.
Szumiący las, ja jestem Różowy Zachód. A ty, Olo?
Buzująca rzeka.
No.
Broda jeszcze mu szał rośnie, ty.
Buzująca rzeka, dobra. No my już mamy imionca.
Przeklęta babo, ty.
Szumiący las, burzująca rzeka, Różowy Zachód. A ty?
Nie damy jeszcze jednego.
Księżyc w pełni.
Księżyc w pełni. Chyba nie będę tłumaczyć dokładnie, o co chodzi. Zainteresowani na pewno będą wiedzieć.
Trzeba jakąś nazwę plemienia wymyślić, nie?
No.
No tak, no właśnie dlatego pytałam, jak się nazywamy.
To jest kapusta. A jakie propozycje?
Bojowi Słowianie.
Jak miała być ta szczęśliwa siódemka?
Lucky Seven.
No może szczęśliwa siódemka?
No.
No może w tym kierunku.
Niepokonana siódemka.
Nie. Lucky Seven, dobre nawet.
Ale to takie słowiańskie bardziej nazwę trzeba mieć, nie?
No.
A nie angielską. Albo po prostu może siedmiu wspaniałych.
O.
Siedmiu.
A jeżeli biorąc pod uwagę, że jesteśmy w Big Brotherze, to może po prostu wielka siódemka.
Siedmiu wspaniałych.
O, no.
Też fajne, no. Mhm.
Wielka siódemka.
Wielka siódemka.
Dobra. No.